Every face
Kochani mieszkańcy Bierunia, głosowanie w budżecie obywatelskim nadal trwa, tylko do dwunastego października. Nie czekajcie do ostatniej chwili. Wasz głos naprawdę ma znaczenie. Głosujemy na nasz projekt. Kamera online z widokiem na Sanktuarium Świętego Walentego w Bieruniu. Dzięki temu każdy w kraju i za granicą będzie mógł na żywo podziwiać nasze piękne sanktuarium, duchowe serce Bierunia. Ważna informacja. Każdy numer telefonu można wykorzystać aż trzykrotnie, czyli możecie zagłosować za siebie oraz za jedno lub dwoje dzieci, jeśli mają numer PESEL i mieszkają w Bieruniu. A was młodzi, proszę, pomóżcie swoim rodzicom i dziadkom. Jeśli nie ogarniają głosowania przez telefon lub komputer, pokażcie im, jak to zrobić, albo zagłosujcie razem. Jestem pewny, że będą wam wdzięczni. <laughs> Niech nasz Bieruń zobaczy cały świat.
it sweat, hearts expand, we're feeling souls taking a stance. And if the night.